Siema, nie wiem za bardzo, jak mam zacząć ten odcinek, ponieważ czuję się mocno niekomfortowo, siedząc w delikatnie mokrych włosach, już praktycznie bez rzęs, bez makijażu, ale należą Wam się wyjaśnienia, dlaczego mnie nie ma od ponad tygodnia. Więc kochani, mam covida. Przez ostatni tydzień czułam się na tyle źle, na tyle fatalnie, że leżałam w łóżku, praktycznie całe dnie spałam, nie miałam totalnie siły i zaraz Wam powiem, jak do tego doszło. Tydzień temu w niedzielę wróciłam do Kościana dosłownie na jeden dzień, na poniedziałek i niedzielę spędziłam tę chwilę z moimi rodzicami, z babcią i z dziadkiem. I w poniedziałek miałam różne badania, po prostu jakieś takie, wiecie, zdrowotne, krew i tak dalej, i tak dalej. Ale obudziłam się w poniedziałek z takim bólem mięśni i to było dość o tyle śmieszne, że śniło mi się, że jestem chora, źle się czułam w śnie, a jestem tą osobą, która odczuwa ból przez sen. Ale obudziłam się właśnie też z takim ogólnym bólem, z takim rozłożeniem, ale stwierdziłam, że po prostu mnie zawiało. Poszłam na badania krwi rano, wróciłam, poszłam do babci, babcia mi robiła odrost, spędziłam praktycznie pół dnia z babcią, później wróciłam do siebie na górę i zaczęłam montować. I w pewnym momencie dostałam takich mega dreszczy, więc weszłam pod kocyk, montowałam dalej, ale stwierdziłam, że zmierzę temperaturę i miałam trzydzieści siedem przecinek siedem, więc po prostu wzięłam A P A P, poszłam sobie siedzieć, ale po tym A P A P-ie po godzinie temperatura mi wzrosła do trzydzieści osiem przecinek cztery, ale miałam pociąg powrotny do Warszawy na godzinę osiemnastą około, więc stwierdziłam, że wezmę jeszcze dwa ibupromy, zbijemy to, zbiło się do tych trzydziestu siedmiu przecinek siedmiu i pojechałam z powrotem do Warszawy. Uważałam, że nie będę Wam tego mówić, ponieważ wywali się na mnie mega hejt za nieodpowiedzialność, yy, ale chciałam Wam powiedzieć, że ja nie wiedziałam, że jestem chora. Powiecie mi zaraz, że powinnam brać to pod uwagę, ale chciałam powiedzieć, że zarówno w jednym, jak i w drugim pociągu byłam przesiadki i jechałam sama w przedziale, więc w porządku. W pociągu odezwałam się na Messengerze na grupkę naszych znajomych, z którymi widzieliśmy się kilka dni temu, jak się czują. I nikt jakby nie odezwał się, że czuje się źle, więc stwierdziłam tym bardziej, że pewnie mnie zawiało. Ale jedna osoba napisała do mnie prywatnie, że ma bóle mięśni i gorączkę, więc stwierdziłam, że napiszę do wszystkich oddzielnie i okazało się, że około ośmiu osób, z którymi się widzieliśmy, mają dokładnie te same objawy co ja, czyli czują ogólne osłabienie i mają stan podgorączkowy albo gorączkę. Więc zaczęłam się w pociągu troszeczkę martwić, że zaraziliśmy się koronawirusem. Zadzwoniłam do mamy, że no jest taka głupia sytuacja, że wszyscy zaczynają się czuć podobnie do mnie, ale początkowo moja mama i mój tata powiedzieli, że to troszeczkę dziwne, żeby w trzy dni się rozwinęła infekcja, Ale jak poczytaliśmy, to ta brytyjska odmiana właśnie tak szybko sobie mutuje w organizmie, więc istniało prawdopodobieństwo, że jesteśmy po prostu chorzy. Byłam na stałych łączach ze wszystkimi, jak się czują. Wróciłam do Warszawy i była tam taka kretyńska sytuacja. Już nie wiem, czy miałam omamy przez to, że gorączka mi rosła, bo już miałam trzydzieści osiem i pół, trzydzieści osiem i sześć. Ale było tam takich dwóch Rusków, którzy się na siebie totalnie wydzierali. Ja się ich przestraszyłam, więc stwierdziłam, że jednak poczekam na dworze, chociaż miałam czekać w środku, żeby się nie przemęczać. E, I nagle tych dwóch Rusków wybiegło i jeden był z bronią, moim zdaniem, naprawdę, ten, który uciekał i groził temu drugiemu, ale później się obróciłam i jakby miał telefon, więc ja nie wiem, czy to już były zwidy gorączkowe, czy schował broń i wyciągnął telefon, I don't know, nie wnikam w to, ale w każdym razie totalnie spanikowałam. Przyjechał po mnie Amadeusz, ja płakałam <laughs> i to była jakby druga sytuacja, kiedy płakałam, kiedy mnie odbiera z dworca, więc się troszeczkę wkurzył. No a ja wpadłam w jeszcze większy szał i wróciłam do domu w takim naprawdę złym stanie i psychicznym, i fizycznym. Okazało się, że Amadeusz czuje się bardzo podobnie do mnie, też ma gorączkę, też się czuje źle, więc po prostu wykąpaliśmy się, poszliśmy spać i następnego dnia stwierdziliśmy, że zrobimy testy antygenowe. Braliśmy tą opcję po kontakcie z lekarzem, więc nie musicie już wnikać w nic. Wybraliśmy się też na testy prywatnie, ponieważ stwierdziliśmy, że tak po prostu będzie szybciej, bez czekania w kolejce i tak dalej. Więc zapłaciliśmy i wieczorem mieliśmy pozytywny wynik. Napisaliśmy to naszym znajomym, niektórzy znajomi też zrobili testy, też wyszedł im pozytywny wynik, więc chciałam Wam powiedzieć, że tak naprawdę to jest takie chybił trafił. Możecie zarazić się dosłownie wszędzie, możecie przestrzegać tak naprawdę wszystkich obostrz-, obostrzeń, zaleceń, tak jak ja na przykład noszę wszędzie maseczkę, dezynfekuję ręce, raczej unikam spotkań w większych gro-, większym gronie, ale no teraz się spotkaliśmy po prostu wszyscy, co nie zmienia faktu, że spotykaliśmy się notorycznie tak naprawdę i nie byli to jacyś obcy ludzie. Ktoś po prostu musiał przywlec wirusa nieświadomie, bo wszyscy czuli się naprawdę dobrze. Pierwsze dwa dni spędziliśmy na gorączce trzydzieści dziewięć i pół, trzydzieści dziewięć i siedem, na totalnych wręcz omamach. E, mieliśmy takie slow motion, ledwo się ruszaliśmy, wszystko nas bolało, nie szło tej gorączki zbić i na trzeci dzień dopiero ta gorączka zaczęła spadać, mieliśmy takie trzydzieści siedem i pół, trzydzieści siedem i siedem, zaczęliśmy się czuć troszeczkę lepiej.
Tak naprawdę dopiero wczoraj miałam taki dzień z Amadeuszem, że poczuliśmy się naprawdę lepiej. Bardzo, ale to bardzo mnie męczył suchy kaszel, także ja w nocy nie spałam, miałam naprawdę trudności, takie wręcz czasami z oddychaniem, bo mnie to, to wręcz dusiło. Dwa dni temu straciłam węch i jest to najdziwniejsze i najzabawniejsze uczucie, jakie ja w życiu przeżyłam. Przez pierwszą godzinę chodziłam po całym domu i wąchałam dosłownie wszystko. Rozpylałam perfumy, odświeżacze, jedzenie wyciągałam, po prostu nie czuję zapachu. Aż w akcie desperacji w ogóle wyciągnęłam wódkę, która <laughs> gdzieś tam była, odkręciłam i ona naprawdę nie ma zapachu, co znaczy, że no jest to bardzo dziwne. Jeżeli pytacie się, czy mam katar, to tak, mam troszeczkę katar, ale to nie jest tak, że mam zapchany nos, tylko ja autentycznie czuję tylko i wyłącznie powietrze. Smak mi został, ale czujemy takie ogólne osłabienie, zmęczenie, bardzo szybko się męczymy, ledwo coś robimy i już trzeba iść do łóżka, bo po prostu się czuje tak człowiek zmęczony, że masakra. Minął tydzień, od kiedy jesteśmy chorzy, czuję się już o wiele lepiej, ale mimo wszystko no nadal taka, że po tym nagraniu czuję się tak. No, mam nadzieję, że zrozumieliście, dlaczego mnie nie było, bo dostawałam niemiłe komentarze, że coś jest ze mną nie tak, że się kończę, bo znikam z social mediów, bo zamykam sklep, ale to akurat jest totalny zbieg okoliczności, że to się nałożyło. No, nikt nie przewidywał tego, że złapiemy koronawirusa. Wszyscy mamy izolację do pierwszego kwietnia, moi rodzice mają izolację troszeczkę dłużej. Okazało się, że zaraziłam najprawdopodobniej mojego tatę, mój brat jest zdrowy, mama będzie miała wyniki dzisiaj i próbujemy jeszcze zapisać babcię, ponieważ są problemy z zapisywaniem przez portal gov kropka p l, jak zwykle, dlatego właśnie wybraliśmy y, opcję prywatną, ale chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli czujecie się gorzej, no to warto jednak sobie zrobić te testy, bo nie zagrażacie tylko sobie, ale też zagrażacie innym. Ja totalnie nieświadomie pewnie zaraziłam swoich rodziców, więc nie będziemy mogli wrócić na święta do domu. Jeszcze chciałam dopowiedzieć, że w sumie gdybyśmy my nie zadzwonili do sanepidu, to nie wiedzielibyśmy nawet do kiedy mamy nałożoną kwarantannę, więc na pewno przez to obłożenie ilości chorych wygląda to już troszeczkę inaczej niż wyglądało wcześniej. Jakby trzeba samemu się <laughs> zabiegać o to, czy ma się izolację, czy nie. No i elo.